Siema widzowie, witam was już w drugim odcinku z serii, gdzie będziemy ulepszać mój level o nazwie Classical VIP. I w dzisiejszym odcinku prawdopodobnie będziemy poprawić gameplay niektórych części, plus możliwe, że zrobimy block design, jak jeszcze starczy czasu, więc jakby dodałem takie małe zmiany, jakby pokolorowałem to. Ten ball pad jest troszeczkę zepsuty, bo jeżeli sobie wejdziemy tutaj i w dual mode'a, to czasem przenikamy przez te kulki, tak? Więc lepiej by było je po prostu usunąć, żeby monstera sobie tak zrobimy. Żeby tak wyglądał. O, coś takiego. W tym setupie muszę wszędzie dać J bloki, żeby się nie dało podskoczyć, bo jak się podskoczy, to cały ten setup się zepsuje. Włączam preview mode'a z powrotem. I te bloki muszę zrobić chyba niewidzialne. Tak jest spoko. Dobra, kolejna rzecz taka mała, którą będę tutaj robić, to po prostu tutaj zamiast orba dam pady, bo trochę dziwnie się klika orby na ziemi. I te pady źle tak wyglądają, więc po prostu je trochę wysunę. I tutaj po prostu dodam. Dlaczego te pady mnie wybiły 10 razy wyżej? O nie. Dobra, no to po prostu najwyżej usunę tego orba i tego kolca. To trochę zmiana gameplayu będzie. Jeszcze trochę odsunę w dół te pady dolne. O, tak będzie lepiej. Jeszcze je trochę w dół przesunę. Dobra, sprawdźmy, jak teraz to będzie wyglądać. Okej. Dobra, jest spoko, no. I teraz tak, te dwa kolce tutaj, które się przeskakuje, one to nie jest fajny gameplay. W ogóle nie jest fun. A F-bloki to jest nowa fajna rzecz, która jest bardzo fajna, więc jej będę używać. I zrobię to w taki sposób, że zbuduję sobie tutaj taką strukturę małą. Sprawdźmy teraz. Okej. Dobra, sprawdźmy teraz, jak wygląda ten gameplay. Ja cię! Tak się da? O nie!
Go tu, tu. No i mamy. Ale to teraz w ogóle nie zadziałało. Teraz zbufferowałem? Okej. Okej, co jeszcze mogę zmienić w tym poziomie? Żeby zrobić go lepszym. Dlaczego tu nie ma outline'ów? O nie, jak to źle wygląda. U, nice. Dam tutaj takie dwa białe. Dobra, teraz to wygląda o wiele lepiej. Okej. A więc teraz możemy się zabrać za robienie block designu. Dobra. No to tak. Nie mam zrobionych outline'ów, tylko mam te rzeczy. I oczywiście to będzie pixel art level, ponieważ nie umiałem innych block designów tworzyć XD. Więc po prostu usunę te wszystkie klocki. Muszę dodać outline'y. Chciałbym je zrobić black. Trochę źle wygląda ten kolor, więc może lepiej będzie, jak tu jest czerwony, to będzie niebieski i tu będzie czerwony. No, teraz będzie lepiej, dobra. Teraz bierzemy te rzeczy, one oczywiście też nie działają. Czyli muszę 2 i 1. O, tylko teraz outline te pilary. Ok, to wszystko mogę usunąć. Da się jakoś zrobić, żeby te outline były automatycznie czarne? Bo to by mi bardzo pomogło.
A poczekajcie, a jak tak zrobię, to tutaj zawsze zadziała, a jak kliknę tak, ale dobra, wróćmy jeszcze na chwilę na layer 0. I skopiujmy to tu, i skopiujmy to tu. I wróćmy z powrotem na ten layer. I dajmy tutaj coś takiego. I tutaj coś takiego, takiego. I tutaj to samo, tylko że tutaj inne kolorki. Dobra, jak to wygląda? W ten sposób. Nawet nice. Więc teraz możemy to coś usunąć. Czemu ten blok jest tu oddalony? To coś możemy usunąć. I możemy skopiować to coś. Tak. Teraz to działa. Sprawdźmy. Ok. Dobra. I teraz musimy ja zrobić black. Ok. I teraz idziemy na layer 1 i robimy ten sam design. Czyli wchodzimy tu, cyk, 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 cyk. I teraz kopiujemy to samo tutaj. Ale nie, bo tu musimy tak zrobić. Obrócić. I mamy. Ok. Jak to już mamy, to teraz możemy skopiować to i przesunąć to tu, ale jeszcze się musimy wrócić na layer 0, bo musimy usunąć te klocki. I musimy zamiast tego dać outline'y. I teraz tu. Black. Teraz layer 1. To. Dobra, to usunę. Teraz ta część idzie do skopiowania tu, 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 tu. Ok, i jak wygląda ta pierwsza część? Lecimy. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Tam, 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 tam. I tak naprawdę tu jeszcze są te cztery klocki i mamy pre-drop zrobiony dotąd. Jeszcze to musimy udekorować i te cztery klocki. Więc tak naprawdę na te cztery klocki co bym mógł wybrać? Jaki ten? Dobra, to na te cztery klocki po prostu wybiorę to coś.
Jak już to jest, to teraz to. Więc to można od razu wywalić. Nie jestem pewien, jak zrobię slope design, więc tym na razie się nie będę zajmować. Tutaj po prostu bym dał 2 i 1. Żeby to lepiej wyglądało i tyle. Okej, mamy. Więc skoro już to mamy, to teraz możemy się zająć tą tutaj częścią. I tutaj sobie użyjemy tych klocków, się trochę nimi pobawimy, więc to będzie fajne. Dobra, więc to całe na razie idzie do wywalenia. I robimy block design. Więc tutaj po prostu outline'y. Ok, outline jest gotowe. Teraz idziemy na layer 1. I robimy te klocki. Dobra. Pierwszą rzecz, którą chcę sprawdzić... Nie, to wygląda źle. To? Też wygląda źle XD. Aha, bo to jest to samo, XD. Dobra, a to? O, to wygląda spoko. Więc po prostu zróbmy to tak. Zróbmy te cornersy. I teraz to możemy dać tu. Ok, to jest to, czego chciałem. I teraz możemy to przykopiować sobie w ten sposób. Ok, i jak to mamy, to co teraz? XD. O! No i teraz jest git. Dobra, jak to już mamy. Tylko outline'y tu są białe. Dobra. Więc jeśli mamy już to, to jedyne, co nam brakuje, to spike design w pre-dropie. I pre-drop już będzie praktycznie gotową częścią. O, tutaj jest. Używam go już w innym. On wygląda spoko, tylko nie podoba mi się to niebieskie coś. Więc ja bym zrobił coś takiego. O, on wygląda fajnie. I teraz ja bym go skopiował. Zmniejszył. Czemu jego się nie da zmniejszyć XD? Dobra, da się. Ale on musi mieć layer T1. O! I teraz cyk. I on musi być niebieski cały. Uuu, bardzo fajne to jest.
I teraz mogę go przekopiować tu. Ale mogę mu zamieniać kolorki, nie? Więc ją przekopiowujemy tu. I tutaj użyję tej klasycznej czerwonej. Tutaj użyję niebieskiej. Teraz muszę dodać hitboxy do tych spajków. Okej, save and play. Oczywiście musiało być chociaż jeden death na końcu. Dobra, nice. Nie dodam na potrójnym kolcu. To jest level na razie. W kolejnym odcinku będziemy prawdopodobnie coś robić, jakiś slope design czy coś. Będziemy pracować nad dropem. I możliwe, że jeszcze jakiś gameplay poprawię, ale gameplay już jest dosyć fajny, więc widzimy się w następnym odcinku. Siema.